W dzisiejszym odcinku Noob, Pro i Hacker będą budowali plecak w Minecraft. Noob ma minutę na budowanie, Pro dziesięć minut, a Hacker aż godzinę. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zostaw suba oraz zapraszam cię na mojego Discorda, do którego link macie w komentarzu. A teraz, bez zbędnego przedłużania, zapraszam was do oglądania. Dobra, tak więc zaczynamy pierw od Nooba, dlatego trzy, cztery, start, dwa, szybko, szybko teraz y, mm, jakąś na pewno wełnę będziemy musieli wziąć. Bo tutaj wiecie, plecak to taki jest żółty plecak Tysia. Dobra, tutaj takie coś. Ja nie wiem, czy coś w ogóle coś ciekawego zbudujemy, bo mamy bardzo mało czasu. Dobra, takie coś. Teraz szybko jakiś płotek, tylko takie rączki na plecaczek, taki fajny. Dobra, o nie, zostały bardzo mało czasu, bardzo mało czasu zostało. No to takie guziki, nie wiem, że takie coś. Tabliczki, szybko jakieś tabliczki jeszcze potrzebuję. O, obraz, dobra, obraz, obraz, obraz. Szybko, nie wiem. Kurde, szybko, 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 bo już tam, to mamy. A tak, nie, nie wiem, cokolwiek. Dobra, koniec czasu. Dobra, tak więc tak to się prezentuje i wygląda naprawdę kupsko, dlatego od razu przejdźmy sobie do pro. Dobra, tak więc teraz przejdźmy sobie do, do pro, pro plecaku, dlatego trzy, cztery, go, lecimy od razu, już mam pomysł na to. Tak więc tak, bierzemy sobie szybko jakiegoś, jakiś blok, najlepiej to będzie mm, jakiś żółty fajny, żółciutki, pomarańczowy. I tak, budujemy pierwszą ścia- ścianę, załóżmy, tego plecaka naszego. To na pewno coś takiego. Dobra, to będzie jakiś spód nasz. Dobra. Coś takiego. Dobra, i teraz weźmiemy takie, taki jakby obrys tego naszego. Bo nie, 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 bez sensu, jest ten pomarańczowy na razie. Szybko, jeden, jednolity kolor będzie po prostu chyba myślę, że najlepszy jako, jako jeden kolor, dlatego to będzie po prostu żółty. Szybko, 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 szybko. Dobra, takie coś. Takie, takie falowanie już i tutaj będzie... Dobra, nie jest najgorzej. Dobra, teraz dalej. Dobra, pięknie. Tu z tyłu będzie taka kieszonka taka fajna na jakieś rzeczy. Jak to macie, jak mamy tak w tych kieszonkach. Coś, dobra. Oj, tak, na razie to wygląda nawet fajnie. Teraz dobra, idziemy dalej, jeszcze tutaj szybko, mamy już niedużo czasu. Mamy jakieś takie, takie, takie znaczki, załóżmy, na plecaku naszym. Chciałbym was również poinformować teraz, że za parę dni leci moja reakcja na piosenkę Wojana Plecak, więc wyczekujcie. I dobra, tutaj takie coś zostało, no jeszcze dobra, dwie minuty zostały nam. Szybko, szybko, szybko. Mm, na razie tak to wygląda, co to jeszcze dać? No rączki jeszcze, to rączki to coś czarnego potrzebuję na pewno. Tak więc ym, może jakaś, o, takie coś, taka wełna. Jakby to zrobić? Jakoś takie coś. I takie coś i takie, nawet nie najgorzej, dobra, idziemy dalej. Ale to jeszcze jest do zmieniania, dobra, to jest trochę krzywo jeszcze, dobra, nieważne, nieważne, nie mamy czasu już teraz, żeby to zmienić. Takie coś, co jeszcze tutaj w plecaku może być. Pewno jakieś kieszonka z przodu i musi być takie wybrzuszenie takie do, do przodu. Tutaj tam zrobiłem takie coś. Jest bardzo dobrze, jest bardzo dobrze na razie, ale zostało nam niestety bardzo mało czasu już. Bardzo szybko ten czas leci. Nie chcę tego bardzo źle zrobić, ale na razie <laughs> idzie mi fatalnie. No patrzcie, jakie to jest kupsko normalnie. Nie wiem, ten chyba będzie jakiś bardzo nubym.
I ten. I tu zrobimy taką jakby kieszonkę do otwarcia, jak to są w plecakach. Takiego. Tutaj, dobra. Zostało nam ostatnie, ostatnie minuta, ostatnia minuta została nam, więc szybko tutaj teraz zrobimy to. Nie, nie mogę tu wejść. Dobra, tutaj będzie. Właśnie będzie, dobra. Mam takie coś, co tu... O Jezu, to takie brzydkie, Jezu. Znaczy nie wiem, w sumie nie jest takie źle. Nie jest takie, naj... nie jest takie najgorsze. Tylko te rączki mi się bardzo nie podobają. Jak zdążę te rączki tylko zmienię, to nam pół minuty. Ja muszę jakieś takie... No bardzo dziwne są te rączki. Teraz trochę... Nie, bo to nierówno, ja muszę to tylko zmienić. Nie, dwadzieścia sekund zostało nam. Który to jest? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. To ostatnie pięć sekund. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, skończyłem to i jak to się prezentuje. Nie jest szczerze najgorzej jak na pro. No ale mogło być o wiele lepiej, no na pewno w hakerze będzie o wiele lepsze, więc teraz przejdźmy sobie do hakera. Dobra, tak więc widzicie, u hakera mamy bardzo dużo miejsca i bardzo, też bardzo dużo czasu, więc ja nie wiem, czy będę was trochę zanudzał, więc pewnie trochę tutaj rzeczy powycinamy. Więc tak, plan jest taki, że robimy tutaj jakąś sobie takie piękną, może małą szkołę. I tutaj będzie takie mini miasteczko i tu będzie taki wielki plecak, taki, taki ogromniasty, taki ptysia wielkiego plecak, więc żeby to zobaczyć, to oglądacie film do końca, serdecznie do końca oglądacie ten film. Dlatego rozpoczynamy za trzy, cztery, dobra, to tak, nie ma co się spieszyć. Weźmy sobie tą drewnianą siekierkę taką fajną. I tak, yy, nie wiem, w sumie tak odtąd zróbmy concrete, dobra. Dodamy szybko, bo to w sumie czas jednak jest ważny dla nas, bo tu głównie się liczy nam plecak, a nie jakaś śmieszna droga. Dobra, mamy drogę. Teraz szybko jeszcze jakieś drzewka zrobimy sobie.
To nie czas umierać, pokaż mi drugiego jak ja, w takim młodym wieku inżyniera. Robię to dla moich ludzi, których
Dobra, mamy już drzewa skończone, teraz szybko pójdziemy sobie jeszcze zrobimy mini wieżowce.
Na plecach mam go, wystarczy tylko mi plecak i mogę uciekać stąd już.
Mamy takie mini tutaj miasteczko, takie będzie jakby no niby. Dobra, i teraz przejdźmy do plecaka, tak więc dobra. Tutaj oczywiście znowu ten żółty, pomarańczowy, nasz ulubiony kolor. Teraz zrobimy sobie wełną. Może też trochę tego właśnie tego innego. To i to. Dobra. Więc znowu zaczynamy od podstaw i ja bym chciała jednak znowu mieć to yy, z żółtego, więc dobra, mamy tak. Cztery, raz, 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 raz. Taki będzie myślę, że idealny, więc dobra. Teraz lecimy sobie do góry na jakieś tam kratki, tak więc tą siekierką sobie to zrobimy. Tak więc pozycja pierwsza, pozycja druga i klikamy tak, dziesięć. O, jest to bardzo wielkie. Kurde, dobra. Teraz tak, tutaj sobie zakryjemy to od góry. O nie, nie zakryjemy, tylko sobie, tylko tak sobie taki ten. Teraz zrobimy takie fajne, takie jakby wybrzuszenie. Tak więc po-, pozwólcie, że dajcie mi chwilkę, zaraz to zrobię.
Tak, zawsze na plecach mam go. Wystarczy tylko mi plecak i mogę uciekać stąd. Już jako dzieciak. Plecak, mapa i koks. Kompas mi wskazuje drogę, odnajdzie Nowy ląd. Ja i mój plecak, na plecach mam go. Plecak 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 na plecach mam go.
Dobra, na razie to się tak prezentuje. No jest to całkiem spoko, ale jeszcze dużo przed nami, żeby to było bardzo ładne. Tak więc ja teraz zajmiemy się znowu tym takim fajnym tutaj wyprzedzeniem, więc połączę sobie wełnę z tym czymś. To będzie wyglądało tak. Tutaj, nie, jeszcze kawałek dalej. Tak, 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 tak i dobra, tak. No i dobra, teraz zajmiemy się takim polepszaniem. Tutaj damy sobie jeszcze takie coś, jakieś takie na górze takie fajne rzeczy. Dobra, więc to bardzo fajnie wygląda. Zresztą dobra, tu jeszcze mamy takie coś. No i dobra, teraz możemy zamykać to. Tak więc idziemy sobie do góry normalnie, więc teraz tu przed sekundą, tu zrobimy takie, taką przerwę jakby. Robimy takie kolorki różne i dobra, nie, nie, jednak nie, to nie ma sensu, to musi być jeden kolor. I dobra, teraz tutaj jeszcze tutaj sobie trochę pozamieniam tą wełną, tak żeby to fajnie wyglądało. No i dobra, mam skończone jeszcze tutaj tak, niegdzie w plecaku naszym, tak żeby tak fajnie wyglądało. Dobra, na razie to wygląda trochę jak bardziej jakiś kubek, a nie plecak, więc teraz, żeby to wyglądało trochę bardziej jak plecak, to chyba musimy zrobić to samo, co było tam. Czyli to się takie leciutkie, takie coś właśnie. Więc dobra, teraz spróbuję to zrobić, ale to myślę, że to będzie trochę cięższe niż tam, bo tutaj jest trochę większa konstrukcja. To musimy jakoś zrobić tak. No i po prostu tak to musimy zrobić. Taka trochę większe ulepszenie, albo takie coś jeszcze może tutaj. A nie, to będzie za bardzo. Będzie trochę bez sensu. Możemy takie coś. Zrobimy takie coś. Tutaj, a się zamienimy nie tym. Tym. Dobra, tutaj też to samo co tam. Czyli gdzieś na tą wysokość też jakoś pozamieniamy tu z wełną. I dobra, jest teraz git i jeszcze... Dobra. Chyba jest już... Dobra, jest ładnie, dobra, jest dobrze. Teraz tutaj chyba dodajemy coś pomarańczowego. Albo nie, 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 mi się, ja powiem wam, że mi ten pomarańczowy w ogóle nie siedzi. Nie podoba mi się bardzo ten pomarańczowy. Trochę jest taki niefajny, taki dziwny trochę. Więc pozostaniemy się takim czarnym, takim zwykłym bia-, takim zwykłym żółtym. Dobra, tutaj testujemy takie, sz-, takie szare będą. No i dobra, i teraz zostały nam tylko rączki jeszcze. Tu będzie suwak, to będzie... Nie, dobra, to już wszystko jest praktycznie skończone, tylko zostały nam jeszcze rączki. Rączki to chyba też zrobimy z tego, bo innego to będzie bardzo brzydko wyglądało, więc takie coś załóżmy, takie, takie coś. A, co mamy? Oj, ładnie to wygląda, podoba mi się bardzo. Dobra, i to samo z drugiej strony. Dobra, tak więc tak wygląda efekt końcowy. Jeżeli film wam się spodobał, to serdecznie zapraszam was do lajkowania i subskrybowania tego kanału. Tutaj teraz macie na ekranie wszystkie tutaj wersje Noob Pro Hacker. No i dobra, to trzymajcie się tam i do zobaczenia do kolejnego odcinka. Siemano!